Dzień dobry kochane, dzisiaj odświeżamy temat błędów w pielęgnacji. Już kiedyś był taki materiał, ale postanowiłam go znowu tutaj przytoczyć, bowiem są błędy, które co rusz się powtarzają i powiem Wam dokładnie, co to takiego i oczywiście też powiem, w jaki sposób z nich wybrnąć. Zaczynamy. Dla mnie absolutny numero uno w tym momencie to, co obserwuję, to jest brak balansu między nawilżaniem i odżywianiem, a złuszczaniem i oczyszczaniem. To oznacza, że albo z jednej strony przestymulowujecie Wasze skóry, czyli zbyt intensywnie dokładacie tam do pieca to peeling kwasowy, to retinol za często, to mini zabieg jakiś bardziej oczyszczający, a nie dbacie odpowiednio o płaszcz hydrolipidowy. Taki błąd widzę bardzo, bardzo często. W rezultacie ta skóra jest taka zdestabilizowana, dodatkowo mamy naruszony płaszcz hydrolipidowy i w rezultacie jest uwrażliwiona. To jest dla mnie jeden z głównych błędów pielęgnacyjnych. Jak oczywiście wyprowadzić równowagę? To już wielokrotnie Wam mówiłam w różnorakich materiałach, ale tutaj pragnę spojrzeć na chociażby naruszony płaszcz hydrolipidowy, gdzie bardzo dokładnie to wszystko wytłumaczyłam. Dalej. Niesłuchanie sygnałów płynących ze skóry. Dla mnie kolejny błąd, bowiem wielokrotnie jest tak, że coś podsłyszymy, zobaczymy w reklamie, coś nam wpadnie w oko i stosujemy dla siebie ten kosmetyk bez zastanowienia, czy aby nasza skóra to tak naprawdę potrzebuje. Sygnały płynące ze skóry w postaci pieczenia, szczypania, rumienia, ściągnięcia, podrażnienia bądź krostek to są sygnały, gdzie skóra z nami się komunikuje. Ona chce nam powiedzieć, ja teraz potrzebuję, żebyś mnie złagodziła, ja teraz potrzebuję większego oczyszczenia. Także to jest bardzo istotne, wsłuchiwanie się w skórę i regularne uczenie się, co ona nam ma do powiedzenia. Nie bagatelizujcie proszę tych właśnie sygnałów, bowiem to jest ten kierunek, który jest właśnie po to, żebyście wiedziały, co dla tej skóry zastosować. Nie można tak ślepo po prostu pójść w kierunku jakiegoś trendu. To absolutnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o trendy w pielęgnacji, dla mnie coś takiego w ogóle nie powinno istnieć. To jest indywidualne podejście do każdej skóry i słuchanie potrzeb jest czymś najważniejszym. Tylko wtedy możemy osiągnąć sukces zdrowej, pięknej skóry. Kolejna rzecz. Niestosowanie kosmetyków do y, danego y, momentu, w sensie do y, obecnej na przykład panującej aury, gdy się zmienia. Czyli to jest takie, że stosujemy cały czas długo jakieś kosmetyki, ułożymy sobie daną pielęgnację, ale jej nie zmieniamy, czyli też brak zmian tej, w tej pielęgnacji. Nie, znowu też właściwie niedostosowanie tego do potrzeb skóry, bo tu mówiłam o czyta- czytaniu sygnałów, ale z drugiej strony to jest Zbudowanie sobie jakiejś pielęgnacji, ale w oparciu też z-, znowu o jakąś przypadkowość. I tak jak mówię, brak zmian poczynianych względem zmieniającej się aury, czynników atmosferycznych. To jest też bardzo ważne. Znowu to indywidualne podejście, czyli tak naprawdę wszystko, co się sprowadza, to jest to indywidualne podejście do skóry. Kolejna rzecz, liczenie na efekty w bardzo szybkim czasie i brak cierpliwości. My chcemy jednego dnia nałożyć, drugiego dnia chcemy pozbyć się krostek, a trzeciego może jeszcze tą skórę ujędrnić, a czwartego to może nałoży jeszcze jakąś maskę, a piątego zrobi mini zabieg. To tak nie działa. Trzeba powolutku budować, y, pielęgnację, sprawdzać znowu, jak ta skóra się zachowuje. Brak cierpliwości w pielęgnacji może prowadzić do tego pierwszego błędu, co Wam mówiłam, braku balansu albo przestymulowania skóry, albo zbyt dużej ilości składników odżywczych, bo jeżeli danego dnia nałożysz na przykład bardzo dużo, kanapkowo, kilka rodzajów produktów nawilżająco-odżywczych, to może być tak, że jeżeli Twoja skóra nie będzie tego potrzebowała, to następnego dnia będziesz, kolokwialnie mówiąc, miała zapchane pory. Pojawią się jakieś zaskórniki, krostki, grudki. A z drugiej strony może być tak, że za bardzo tą skórę podrażnisz. Zbyt dużo kosmetyków złuszczających, dwa, trzy kosmetyki kwasowe, jeżeli Twoja skóra tego nie potrzebuje, a chcemy tutaj podkręcić pielęgnację, może okazać się, że w rezultacie właśnie ta skóra będzie uwrażliwiona, naruszony, będzie naruszony płaszcz hydrolipidowy i wtedy naprawdę trudno wrócić do równowagi. Kolejna rzecz, niedokładne lub zbyt agresywne oczyszczanie skóry. Chciałybyśmy, aby to oczyszczanie potrwało dosłownie chwilę. Nie tworzymy sobie takiego, takiego rytuału. Szybciutko nakładamy kosmetyki, zmywamy, ba, co więcej, trzemy skórę za bardzo. Chciałybyśmy jak najszybciej ten makijaż w szczególności oczyścić, myśląc, że to jest największe zanieczyszczenie, a to nieprawda, już Wam to wielokrotnie tłumaczyłam. Czyli tutaj mamy tak niedokładne, szybkie takie oczyszczanie. W rezultacie nie rozpuszczamy wszystkich nagromadzonych zabrudzeń w postaci potu, łoju, nagromadzonych bakterii, wirusów, grzybów i kosmetyków oraz w tym kosmetyków kolorowych. I taka warstewka jest idealną pożywką dla drobnoustrojów, a w rezultacie powstawania różnego rodzaju zmian. Bądź w drugą stronę przesadzamy. Stosujemy codziennie, regularnie produkty kwasowe, w tym i żel myjący, i tonik, nawet jeżeli nasza skóra tego nie potrzebuje. Tylko niewiele skór naprawdę wybitnie przetłuszczających się, grubych w swojej postaci, w swojej strukturze, z dużą pracą gruczołów łojowych, będzie potrzebowało takich rozwiązań. Z reguły jest tak, że jeżeli już sięgamy po żel myjący z kwasami, no to już nie sięgamy po tonik, przynajmniej nie codziennie. Możemy sobie tutaj to tak oscylować, troszeczkę nadbudowywać tą pielęgnację, ale jeżeli zbyt agresywnie będziemy traktowały swoją skórę, to też się znowu to niedobrze skończy.
Kolejny bardzo duży błąd, chodzenie spać z makijażem. No to jest największe barbarzyństwo dla skóry. Gdybyście sobie zobaczyły tę skórę pod mikroskopem, co tam się dzieje i jeszcze to, po pierwsze, makijaż zalegający na skórze, nie ma wtedy tej takiej wymiany, tej cyrkulacji, nie ma dobrej termoregulacji, skóra się przecież poci, mamy dużą pracę gruczołów łojowych w ciągu nocy, skóra chciałaby się zregenerować, ale przy tak zalegającej warstwie nie ma możliwości. Dochodzi do spowolnienia regeneracji komórkowej skóry, w rezultacie do przyspieszenia starzenia. Przy regularnie powtarzanym takim procesie, czyli kładzenia się z makijażem, przyspieszamy niesamowicie starzenie skóry, więc nie róbcie tego, dziewczyny, to nie jest dobre. Brak oczyszczenia twarzy rano. Kolejny błąd. Wydaje nam się, że skoro oczyściłyśmy tę skórę rano, to czym ona mogła się w nocy zabrudzić? Ano tym, że skóra pracuje bez ustanku w nocy, tworzy się dużo młodych komórek naskórka, w związku z tym wyłuszczają się na zewnątrz już te starsze, martwe i zalegająca warstwa martwych komórek naskórka plus odchody roztoczy, które, czyli pajęczaków, które są w kurzu, które są w naszej pościeli i właśnie produkują odchody i przylegająca do twarzy poduszka zawiera te odchody, to wszystko przenosi nam się na twarz, plus te kosmetyki. I jeżeli później nie oczyścicie takiej twarzy i nakładacie tylko i wyłącznie na przykład krem S P F albo w ogóle nakładacie całą pielęgnację poranną bez oczyszczenia skóry, no to wierzcie mi, znowu mamy idealną pożywkę dla drobnoustrojów. Co więcej, taka skóra nie jest w stanie dobrze się chronić przed kolejnym dniem, przed kolejnymi czynnikami i też ulega nie tylko mechanicznemu uszkodzeniu, ale też ataku, atakowi ze strony drobnoustrojów. Dalej, brak ochrony przeciwsłonecznej lub aplikacja kremów U V tylko i wyłącznie latem. To też jest błąd w pielęgnacji. Już Wam to wielokrotnie tłumaczyłam, że nawet gdy mamy mocno zachmurzone niebo, to i tak promienie U V A działają, one przenikają przez te chmury, one są wychwytywane w pewnym stopniu, ale jednak działają na naszą skórę. To po pierwsze. Po drugie, obecnie każdy z nas pracuje codziennie przy jakimś urządzeniu elektronicznym, a ono emituje promienie zawierające światło widzialne, czyli światło niebieskie. Co za tym idzie, światło niebieskie może przyczyniać się do powstawania przebarwień. Ponadto niestosowanie filtrów przeciwsłonecznych przy komputerze, laptopie, możecie zauważyć, spowoduje, że będą bardziej uwrażliwione gruczoły łojowe i w rezultacie pod koniec dnia Wasza skóra będzie jednocześnie zmęczona, bardziej poszarzała, bardziej przesuszona oraz przetłuszczona, jeżeli macie taką skłonność. Tutaj wtedy łączą się te dwie kwestie. Robiłam już wielokrotnie takie doświadczenie, też właśnie na mojej skórze już Wam wspominałam o tym, że gdy nałożymy filtry, zdecydowanie pod koniec dnia, po całym dniu pracy przed komputerem, skóra wygląda zdecydowanie lepiej. No i tu jeszcze jeden błąd, który chciałabym wymienić, to jest niestosowanie toniku lub stosowanie, ale nie osuszanie go bądź nie wmasowywanie. Wielokrotnie, mimo że tyle razy już mówiłam, pytacie się, czy tonik jest tak naprawdę niezbędny. No jest. Tonik jest kosmetykiem absolutnie nieodzownym. Powinien zawsze wystąpić po oczyszczaniu twarzy ze względu na to, że a. Przywraca neutralne P H skóry, co spowalnia pracę gruczołów łojowych, co je uspokaja, bo tak bez toniku gruczoły łojowe przez dwie godziny muszą bardzo intensywnie pracować, żeby to P H odpowiednio przywrócić. Taka jest rola lipidów naskórkowych. To one są odpowiedzialne za właśnie kwaśne P H skóry. To załatwia tonik w bardzo szybkim czasie. A po drugie, tonik nawilża skórę. Im lepiej nawilżona skóra, tym lepsze przenikanie składników aktywnych. Co za tym idzie, lepiej wykorzystujecie wszystkie Wasze kosmetyki i też skóra jest złagodzona, no i oczywiście nawilżona, bo nawilżenie jest absolutną podstawą pielęgnacji. I ostatni na dzisiaj błąd, który tutaj bym powiedziała tak gdzieś zauważyłam, to jest niestosowanie kremów w momencie, gdy Wasza skóra jest tłusta i wydaje Wam się, że gruczoły łojowe wszystko załatwią. To tak nie jest. Gdy Wasza skóra jest tłusta, mocno błyszcząca, to niestosowanie kremów jeszcze będzie bardziej nakręcało te gruczoły i powodowało większy wyrzut łoju. Zatem każda skóra, bez względu na rodzaj, czy jest skórą wybitnie suchą, czy skórą mieszaną w kierunku suchej, czy skórą mieszaną w kierunku tłustej, bądź skórą po prostu tłustej, tłustą, potrzebuje kremu. Nawet wtedy o lekkiej konsystencji, ale to jest w taki sposób, w cudzysłowie, oszukiwanie gruczołów łojowych. W ten sposób gruczoły łojowe mają sygnał, aha, jest coś na powierzchni skóry, więc my musimy się uspokoić. I tak to wygląda, to jest takie moje e, ostatnie podsumowanie. Jeżeli dostrzegłyście jeszcze jakieś błędy w pielęgnacji, to bardzo chętnie podzielcie tym się proszę w komentarzach. A tymczasem Was gorąco pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!